Drugim elementem skali administracyjnej są tak zwane cele. Zdefiniujmy to. W tym kontekście cel zakłada istnienie mniejszego celu odnoszącego się do konkretnych działań lub zagadnień. Innymi słowy, kluczowa różnica między pierwszym a drugim elementem, proszę to zapamiętać, bo oba dotyczą celów. Ale tam mamy cel, który jest celem długoterminowym, a tutaj definicja mówi, że to jest cel mniejszy. Widzicie więc, że cel długoterminowy jest jak lokomotywa, która ciągnie ze sobą wszystko inne. Natomiast cel cząstkowy dotyczy konkretnego lub niekonkretnego przedmiotu albo pożądanego obiektu czyjejś ambicji, który można osiągnąć lub zdobyć. Główny cel długoterminowy jest prawdopodobnie, no cóż, w pewnym sensie niemożliwy do osiągnięcia. Zawsze jest tym motywującym, inspirującym czynnikiem, który popycha cię do przodu, ale w drodze do tego głównego, długoterminowego celu możemy osiągnąć różne zrozumiałe cele.
Wiesz, załóżmy, że istnieje taki punkt, powiedzmy punkt A, dla przykładu.
I punkt B. Jakie jest uzasadnienie? Rozsądny sposób przemieszczania się z jednego punktu do drugiego. No cóż, oczywiście, że to prosta droga. Dlaczego więc ci to mówię? Jest ciekawe słowo aberracja. Właściwie jest to termin fizyczny i dosłownie oznacza, co następuje. To odchylenie od linii prostej, dzięki któremu możemy dostać się z punktu A do punktu B, ale nie po linii prostej, lecz odchodząc od rozsądnej, właściwej i racjonalnej drogi. Tak samo dzieje się w życiu. Powiedz mi, czy kiedykolwiek zrobiłeś coś bezsensownego i irracjonalnego? Ja mam. Myślę, że ty również nie jesteś wyjątkiem. A w tym przypadku można powiedzieć, że postępujemy w sposób aberracyjny, prawda? Więc musieliśmy dostać się z punktu A do punktu B, ale szliśmy krzywo, pochyło, nie w kierunku od A do B. Dlaczego o tym wszystkim mówię? Dash. Jeśli firma lub osoba ma jakiś jasny, zrozumiały cel i konsekwentnie do niego dąży rozsądną, właściwą drogą, to taki ruch nie jest aberracyjny. Kiedy okoliczności sprawiają, że zbaczamy z drogi albo sami zbaczamy z wyznaczonej trasy, to właśnie jest aberracja.
Załóżmy więc, że mielibyśmy zapytać jakąś osobę. Zadajemy jej to pytanie. Czego chcesz? A powiedzmy, że odpowiada, cóż, chcę kupić samochód. Czego potrzebujemy dalej? A raczej, o co powinniśmy go zapytać dalej? Musimy zadać mu dwa pytania. Pierwsze to, jaki samochód chcesz kupić? To logiczne, prawda? A drugie pytanie bardzo często nie jest zadawane przez ludzi ani sobie, ani innym. To pytanie brzmi, kiedy chcesz kupić ten samochód? Bo to może być Mercedes za dwa tygodnie albo stary Volkswagen Garbus na końcu życia. Zwróć uwagę, że wysiłek wymagany w tych dwóch scenariuszach jest zupełnie inny. Dlatego, kiedy formułujemy drugi element skali administracyjnej, zwany celami, musimy być absolutnie klarowni i zrozumiali w określaniu czegoś na przyszłość. Naszą gwiazdą przewodnią w tym przypadku jest długoterminowy cel. A ten cel to coś, co prowadzi nas do długoterminowego celu. To konkretny obiekt naszych aspiracji. Pamiętaj, pokazywaliśmy Ci długoterminowy, podstawowy cel IKEA jako przykład. Jak myślisz, jaki mógłby być ich cel, ten drugi element? Oczywiście wyznaczyli sobie długoterminowy cel, ulepszać każdy kolejny dzień życia wielu ludzi poprzez meble, niskie ceny i tym podobne rozwiązania. Ale teraz, kiedy sformułowali ten długoterminowy cel, musieliby wyznaczyć jakiś jasny i zrozumiały cel. Na pewien nadchodzący okres działalności, prawda? Oczywiście. A być może wyglądałoby to tak. Otworzyć kolejne dwieście sklepów IKEA na półkuli wschodniej, powiedzmy. Opanowaliśmy już półkulę zachodnią, a teraz musimy opanować także wschodnią. To był drugi element, nazywany celami.